Mateusz, ty będziesz naszym jednym z prelegentów na imprezie w Żninie i chciałem, żebyś tak krótko był w stanie przedstawić temat, który będziesz poruszał, bo będziesz też dla wielu osób no, swojego rodzaju inspiracją, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu.
No to mam na imię Mateusz Maruszewski i jestem rolnikiem, zajmuję się rolnictwem. Mam swoją farmę truskawkową, tam mam owoce. I właśnie tak z bratem myśleliśmy, co by tu zrobić z nadwyżką owoców, które się pojawiają w gospodarstwie, które są na przykład zbyt dojrzałe, żeby poszły na rynek deserowy. No i pomysłów było wiele od dżemów, liofilizacji, ale jednak tak te lody nam w głowie zaświeciły. No i zaczęliśmy właśnie produkcję lodów.
Czyli wy mieliście takie też etapy, tak? Bo to mieliście tak, że na początek były same truskawki i pamiętam, że kiedyś nawet na szkoleniu, jak się widzieliśmy, to przywieźliście ze sobą koszyczki z truskawkami, chyba z malinami i robiliśmy z tego lody. Później pamiętam, że przeszliście na dżemy. Też je próbowałem, bardzo dobre. Ale się okazało, że co? Dżemy to też fajne, ale to nie ta stopa zwrotu, tak?
Tak, ale dżemy u nas zostały na gospodarstwie.
No.
One są sprzedawane dla firm właśnie na święta.
Mhm.
Ale ten kierunek lodowy okazał się taki pasujący też do mojego biznesu, bo ja owocami swoimi handluję swojej farmy i w lodziarni też są sprzedawane moje owoce. Czyli tak nasz biznes i moja marka Lody z Farmy łączy się z drugą marką Farma Mój Owoc i powstała u nas taka spójność właśnie biznesowa.
A będziesz mówił o tych wszystkich szantażach tych wszystkich dziennikarzy, którzy z tobą próbowali robić wywiady?
No to jest taka śliski temat, ale na szkoleniu chętnie, chętnie się z wami podzielę.
<laughs> No. To jest bardzo fajny pomysł, bo to zrobiłeś naprawdę bardzo mądrze, ale nie będziemy zdradzać teraz, o co dokładnie chodziło, bo tych tematów jest dużo więcej, bo tam wy w tej chwili też dosyć mocno się zaczynacie rozwijać, prawda?
Jak... Tak. Tak. Tak, no to jest teraz moje oczko w głowie, rozwój tej firmy mojej Lody z Farmy. Mój brat jest też już coraz lepszym specjalistą od produkcji lodów, ma swój zespół, tak więc myślę, że idziemy w dobrym kierunku.
Super. No, jestem bardzo ciekawy, jaką historię przygotujecie, bo będziecie na scenie występować z bratem.
Tak, mój brat jest teraz już bardziej od technicznych rzeczy, ja jestem u nas od takiej sprzedaży i opowiadania o firmie.
Super. Super. No to co, bardzo Ci dziękuję i zobaczymy się 11 stycznia w Żninie, więc wszystkich, którzy jeszcze nie zdecydowali się, zapraszamy.
Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki, na razie.